Nowoczesność to prestiż. Chcę, żeby moja szkoła już teraz przygotowywała uczniów do zawodów przyszłości. Druk trzy D to dla nas jedna z metod. Ekosystem Banach trzy D w przyjazny sposób wprowadza w podstawy tej dziedziny i nauczyciele to docenili. Niektórzy z nich stworzyli na swoich zajęciach bloki z modelowania trzy D i tworzą tam niesamowite projekty. To ogromny krok naprzód. Nasza szkoła jest teraz zauważona i ceniona przez rodziców i instytucje lokalne. Jesteśmy inspiracją dla innych, a my sami czerpiemy inspirację od ekspertów.
Ja również zaczynałem od podstaw. Teraz tworzę całe miasta i pokażę Ci, jak to zrobić.
Ekosystem Banach trzy D. Dowiedz się więcej na w w w kropka banach trzy d kropka p l.